Cześć, ja montuję i chciałbym wam przypomnieć, że prawdopodobnie zrobię z FNAFa Daily, z FNAFa jedynki dokładnie. I też, że próbowałem zrobić pierwszą noc, drugą tak samo. Drugiej mi się nie udało wcześniej, ponieważ próbowałem, ale nie dlatego, że nie chciałem nagrywać, tylko po prostu e, nagrywałem, ale dźwięk mój był strasznie cichy, a dźwięk gry był strasznie głośny. E, na szczęście udało mi się to naprawić. Teraz e, życzę wam po prostu e, miłego oglądania. Do widzenia. Gadał <laughs> prawdopodobnie. E, jakby co, jak się będę często powtarzał, no to życie niestety. E, ponieważ w sumie nie wiem, o czym gadać tak naprawdę. E, skoro dosłownie w FNAFie nie wiem, o czym mówić. No będę gadał, co się dzieje w grze prawdopodobnie. No i też e, mam takie pytanko w miarę ważne. E, czy warto zrobić daily? Bo ja prawdopodobnie będę zrobił daily, ale mam na myśli, czy wstawiać pomiędzy FNAFem coś, y, pomiędzy tymi częściami, czy zrobić tak najpierw sam FNAF, sam FNAF, y, czy co? Ale jest pierwszy odcinek, to jest w ogóle na tym kanale. Nawet nie wiem, jak się kanał póki co nazywa. Y, trochę może być niska jakość nagrywania, za to was przepraszam. Y, więc życie, y, zmutuję go, bo on może mnie trochę zagłuszać mocno. Y, możliwe, że gra będzie za cicho, to też możecie dać znać. Y, oni się nie ruszają w pierwszej nocy prawie. Mogę używać trochę mniej. Mm, ja cały czas patrzyłem kamery na tej pierwszej nocy w tym odcinku, co się zepsuł i no miałem pod koniec kilkanaście procent tylko. Y, a pierwszej nocy no to zdarza się, że ludzie mają po kilkadziesiąt i się zastanawiam trochę nad y, tym, czy nie zaglądać na kamerę, tylko wtedy będzie mniej ciekawych scen, nie? Wtedy gdzieś dopiero w okolicach trzeciej był, Bonnie wyszedł i w okolicach czwartej dopiero mi pierwszy jumpscare wyskoczył, który i tak po chwili znikł. Więc pierwsza noc jest tak łatwa, że to nawet nie ma co próbować y, się z nią męczyć, po prostu ją trzeba przeżyć. Y, ja ją zrobię teraz na spokojnie i myślę, że po prostu wam wytnę. O, najlepsza funkcja gry. Yy, szkoda, że tego wiatraka się nie da wyłączyć, bo w U C N się da i no mówię, że grę... Mówiłem w poprzednim odcinku tym, który wywaliłem. Niestety musiałem go wywalić, bo dźwięk, że ja grałem już w U C N-a yy, i przez to mogę trochę ogarnąć, ale to się trochę zmieniło przez to, że w drugiej nocy zginąłem aż dwa razy. Więc trochę śmiesznie.
E, mechaniki niestety znam, bo to też nie jest takie na tyle fajnie, żebym mógł odkryć własne mechaniki. Czy własne mechaniki, sam bym mógł od-, odkryć mechanikę. Ale życie. Myślę, że sporo tych scen, które ja teraz mówię, to ja powycinam, ale... No. Jakbyście chcieli kiedyś odcinek bez cięć, to możecie y, napisać. Nie wiem, mogę to zrobić na ileś tam, nie wiem, na, na sto subów będę mógł zrobić odcinek bez cięć na przykład. Bo raczej się nie spodziewam jakichś wow, mega ilości subów. Yy, robię to bardziej tak, żeby yy, móc sobie yy, coś nagrać w gierkę, którą lubię, czyli akurat w tym wypadku fnaf i przy okazji się z kimś tym podzielić i może też ktoś stwierdzi, że w sumie on też chce. Yy. W pierwszej nocy nawet nie wiedziałem, że on tu jest w korytarzyku, bo... O nie, dobra, dobra, tu można zobaczyć, czy on jest w tym korytarzyku, czy nie. Yy, tu jest. O, ym, trochę trudno jest zobaczyć, umyję mu ząbki, bo śmierdzi mu z łap, py, z pysku, jak nie wiem. Tutaj też umyję. W ogóle kurzy, kurczaki nie mają zębów. Chyba specjalnie po to, żeby ich <laughs> jedli. Dzieci tak zrobili. Nie wiem, ale akurat te zęby Chiki to jakby ich nie było, to nie wiem, Chica by wyglądała tak nie jak Chica, ale szczerze byłoby to dużo bardziej realistyczne. Zastanawiam się, bo on tu pewnie jest gdzieś obok w miarę. Nie ma go tu, to jest git, to jest happy. W korytarzu chyba stoi, no. Chyba, chyba tak. Chyba tak. Albo jestem ślepy, możliwe, że też. Teraz przynajmniej nie będzie się poszedł jebać godziny. Znaczy dwóch godziny, pół godziny odcinek. Już patrzę, że nagrywam siedem minut. Możecie zobaczyć, który u was jest na YouTubie teraz, jaki jest u was czas i zobaczyć, ile z tych scen, które jakiegoś gówno gadania, ile czasu tak naprawdę wyciąłem, nie? Eee, powiem wam, kiedy będzie osiem minut i wtedy będziecie mogli sobie zaspacjować i to ogarnąć. Eee, osiem minut jest teraz. Spacjujcie sobie, ogarnijcie, a ja popatrzę, gdzie są te gnojki. One są tu i tu. W sumie w miarę chillowo. W pierwszej nocy się prawie nic nie dzieje. Eee, druga jest... Myślałem, że będzie prostsza, a ona jest ciężka, ale ja ogólnie nie jestem to dobry. Myślę, że jak będziemy grali w czwórkę, to już będę w miarę ogarniał te mechaniki FNAFa. Bo też mechaniki czwórki niestety znam. Ogólnie znam w większości gier mechaniki. Z Sister Location nie znam zbyt wiele mechanik. Yy, yy, I w tym, nie pamiętam jak to się nazywa, ale tam tworzysz własną pizzerię. Yy, Ale myślę, że to jest mniejsza, bo póki co nagrywamy te części. Pierwsze, bo Sister Location jest piąte, a szóste jest ta Tworzysz własną pizzerię. I wtedy będą takie momenty, że może faktycznie będę odkrywał mechaniki i myślę, że wtedy jest lepiej dla was jako widzów, ciekawie się to ogląda. Przynajmniej ja tak miałem, że zawsze mi się oglądało to wygodniej. Yy, yy. Odpowiadam na pytanie, których już jeszcze nikt nie zadał, to jest trochę bekowe, ale myślę, że to się przyda. Yy. Może to być ciężkie, bo naprawdę to wychodzi poza ekran, nie? Yy, jakby widzicie, że jak robię coś takiego, to mi wychodzi poza ekran yy, kursor. No i mam wtedy taki lipę trochę. Tajem, on się tu nawet nie pojawia, już zdążę wygrać. Beka. Bo jak on jest tu, Chica jest tu, no to w sumie beka. A Foxy? Foxy się dopiero pokazał. W drugiej nocy, jak dobrze wiem, to pod końcówkę już może być Foxy. Ta animacja może być trochę, trochę drewniana, wiesz, że niepłynna. Przepraszam w tych odcinkach już, których nie będę nagrywał pod rząd, spróbuję to ogarnąć, ale yy, niestety to ogarnąć. No i wygrana. Nie jest mój głos opóźniony, ja tak po prostu późno powiedziałem. Ale wygraliśmy. E, spróbuję jeszcze zrobić drugą noc. E, nie wiem, co miałem teraz powiedzieć. Spróbuję po prostu, spróbuję, nie wiem. A daję sobie dwie próby, bo nie chcę też tego pierwszego odcinka nagrywać jakoś długo, bo nie chce mi się montować kilkugodzinnego yy, wideo, yy, w którym cały czas próbuję przejść drugą noc, bo druga noc z jakiegoś powodu jestem w niej gówniany. Nie wiem, ale spróbuję to ogarnąć. Mm. Nie wiem, to w każdej chyba nocy działa nawet. W każdej nocy. No i mówię, że y, mówiłem w poprzednim filmiku, nie wiem, czy teraz <laughs> mówiłem, w razie czego się powtórzy i to wytnę, y, że ja nie znam fab-, że nie, nie, że nie znam. Znam fabułę, y, a przez to, że znam fabułę, może być trochę mniej ciekawie na tych filmikach. Y, no liczę, że wam to nie będzie aż tak przeszkadzać. Ale ja na przykład lubię oglądać, jak ktoś tą fabułę odkrywał jednak, ale yy, no niestety tak wyszło, że ja yy, po prostu już ją znam. To jest jednak gra z dwa tysiące czternastego roku, yy, która już swoje lata świetności ma za sobą, ale Bonniarz mi może zaraz wyskoczyć. Pierwsza w nocy osiemdziesiąt procent. Mogło być lepiej, nie, nie narzekam póki co. To jest tu. Dobra. Yy, no ale właśnie to jest tak, gra tak zrobiona, że niby w teoretyce nawet nie musisz patrzeć na te kamery, ale jakby to cię tak zachęca, żebyś na nie patrzył. Nie wiem, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale naprawdę mega, yy, mega śmieszne uczucie.
E, sobie, bo on jest już obok. Zaraz możemy wskoczyć. Chica jest w kuchni, więc w sumie... E... Ja pierdolę. E... Tak randomowo zatrzymałem nagrywanie przez przypadek. I teraz nie mogę wyjść. Ej, jak ja to wygram, to będzie... Bo mogę to zmieniać. Ej, co jest? Chwila. Ej, jak ja mam... Aha, dobra. Wspaniale. Będzie do, do, dorywek, nie? <laughs> Gra się rozjebała. Ale zatrzymałem nagrywanie, więc będę musiał wam to dograć. Nawet nie wiem, czemu tak losowo zatrzymałem w miarę. Eee... Cie. Nawet nie mam jak drzwi zamknąć. Cały czas. Brawo, brawo, John Brawo. <laughs> I teraz mam dosłownie minutową dogrywkę do kilkunastominutowego filmu. E, Ja teraz lecę to montować.